Dzień dobry. Opowiem dzisiaj, jak możemy poprawić jakość dźwięku podczas naszych nagrań, które robimy dla celów prezentacyjnych, czy też na naszych webinariach, filmach instruktażowych oraz podczas zdalnych konferencji z naszymi współpracownikami, czy też klientami. Na początek proszę zauważyć, że znajdujemy się w pomieszczeniu, które ma bardzo dużą kubaturę i dużo elementów odbijających ścian, szklanych powierzchni. Co za tym idzie, mamy bardzo długi i bardzo nieprzyjemny pogłos. Tego typu zjawisko nie jest korzystne dla, yy, dla prezentacji, dlatego że obniżona jest koncentracja naszych słuchaczy. Oni po prostu cały czas mają ten element, yy, który przeszkadza w pozytywnym odbiorze tego, co chcemy przekazać. Teraz mówię do mikrofonu M V pięć C, który jak każda tego typu konstrukcja jest bardziej czuła na dźwięki dochodzące z większych odległości. Co za tym idzie, no, większy wpływ na, na pracę tego mikrofonu ma y, pomieszczenie. Ale ważną rzeczą jest to, że z kolei nie musimy się tego mikrofonu tak bardzo pilnować, jak w przypadku mikrofonu dynamicznego. Zdecydowanie będzie lepiej funkcjonował on w pomieszczeniu o dobrej akustyce, ale o tym przekonamy się później. Teraz znowu mówię do mikrofonu Shure M V siedem. Słychać wyraźnie, że radzi sobie on zdecydowanie lepiej z pogłosem i dźwiękami w tle. Tego typu konstrukcje są bardziej czułe na dźwięki z bliższej odległości, zwłaszcza w zakresie wyższych częstotliwości, czy jak to woli wyższych tonów, dzięki czemu on izoluje się w, od, powiedzmy sobie, niepożądanych dźwięków dochodzących z oddali w pomieszczeniu. Redukuje to też jego potencjalne e, złe warunki akustyczne, jakie mamy w danym pomieszczeniu. Mikrofon Shure M V siedem jest wzorowany na mikrofonie Shure S M siedem B. To jest mikrofon legendarny, radiowy, który jest wykorzystywany w profesjonalnych studiach radiowych i podcastowych. Bardzo często widzimy go w tej chwili w różnego rodzaju produkcjach web-, webinarowych. Ten mikrofon również był używany podczas e, nagrań e, takich artystów jak chociażby Michael Jackson. Jego słynna płyta Thriller właśnie była zrealizowana na tym właśnie mikrofonie. Ten materiał rejestruję za pomocą smartfona, który posiada bardzo przyzwoite możliwości rejestracji obrazu, ale już rejestracji dźwięku no nie do końca. Wynika to z faktu, że mikrofony wbudowane do naszych smartfonów są przeznaczone do prowadzenia rozmów telefonicznych. A co za tym idzie, powinniśmy używać zewnętrznych mikrofonów, aby można było ten dźwięk nagrać w sposób taki profesjonalny, jak, jak to robimy w tej, w tej chwili. I posłuchajmy może, jak brzmi w takich warunkach pogłosu mikrofon wbudowany do smartfona.
Mam wrażenie, że wasi odbiorcy nie będą chcieli słuchać prezentacji w takiej jakości. Prawda? W przejściu na dynamiczny mikrofon M V siedem jest już zdecydowanie lepiej. Najistotniejszą kwestią przy wyborze mikrofonów jest zrozumiałość mowy, a co za tym idzie, możemy go odpowiednie ustawienie mikrofonu względem osoby mówiącej do tego mikrofonu. Jeżeli ustawimy ten mikrofon bardzo daleko, no to wówczas będziemy mieli przewagę tego, co znajduje się w pomieszczeniu, a więc słyszymy więcej tego pogłosu, więcej tych dźwięków, które byśmy nie chcieli. Jeżeli z kolei zbliżymy się bardzo blisko do tego mikrofonu, to będziemy mieli coś, co nazywamy tak zwanym efektem zbliżeniowym. Jest to bardzo nieprzyjemne przesterowanie dźwięku, jak słyszycie. Optymalnym, optymalną odległością mikrofonu jest tak zwana odległość rozciapierzonej dłoni, czyli w przypadku um, to będzie mniej więcej taka odległość. I to jest ta odległość najbardziej optymalna dla ustawienia mikrofonu. Teraz mówię do mikrofonu przypinanego, albo jak kto woli mikrofonu typu lavalier z francuska, albo po prostu mikrofonu krawatowego. Ten mikrofon to jest konkretnie Shure M V L z serii Motiv i jest on bezpośrednio podłączony do iPhone'a, za pomocą którego to rejestrujemy. Może być również podłączony do niektórych smartfonów Android. Tego typu mikrofony wymagają zdecydowanie lepszej akustyki niż ta, w której obecnie jesteśmy. W związku z tym przejdźmy do pomieszczenia o zdecydowanie przyjemniejszej akustyce. Teraz w pomieszczeniu o dużo lepszej akustyce mikrofon Shure M V L z serii Motiv brzmi już zdecydowanie lepiej. Jest to znakomite rozwiązanie, jeżeli chcemy dokonać profesjonalnej jakości nagranie, używając po prostu naszego smartfona z mikrofonem przypinanym. Jesteśmy teraz w typowym pomieszczeniu, jakie znajduje się w naszym domu, siedziba naszego zdalnego biura. Jak słyszycie, tutaj mikrofon M V pięć C pracuje już zupełnie naturalnie, profesjonalnie. Jest to mikrofon wyposażony w wyjście słuchawkowe, a co za tym idzie, mamy możliwość monitorowania siebie bez żadnego opóźnienia na słuchawkach, jak również słyszymy bardzo wyraźnie osobę, z którą rozmawiamy w przypadku zdalnej komunikacji, czy to konferencyjnej, czyli po prostu kiedy współpracujemy z naszym biurem. Teraz wracamy do mikrofonu Shure M V siedem z serii Motiv, który jest wzorowany na mikrofonie legendarnym S M siedem B firmy Shure, który jest używany powszechnie w profesjonalnych stacjach radiowych, używany przez youtuberów, wszelkiego rodzaju osób, które zajmują się bardzo profesjonalnym przekazem medialnym. Bardzo popularny mikrofon S M siedem B w tej chwili na rynku. I ten mikrofon wymaga przez wzmacniacza.
O dosyć wyśrubowanych parametrach, jeżeli chodzi o wzmocnienie. W związku z tym potrzebuję takiego na przykład urządzenia jak to, co tutaj widzimy, czyli interfejs firmy Tascam, który jest w stanie wygenerować bardzo duże wzmocnienie sygnału wejściowego. Oczywiście jest to interfejs podłączany do portu U S B. Jest to profesjonalne urządzenie tego typu, o którym za chwilę jeszcze powiemy więcej. Shure M V siedem posiada od razu wbudowany przedwzmacniacz, posiada też wbudowany procesor D S P, który to pozwala nam na zastosowanie kompresji sygnału, zmiany barwy, krótko mówiąc wszystkich tych parametrów, które są wymagane w momencie, kiedy rejestrujemy poważnie wokal, tak jak się to robi w profesjonalnym studiu. Jak widzimy, te parametry możemy zmieniać za pomocą aplikacji Shure Motiv, która jest dostępna dla komputerów Windows i Mac. I tutaj mamy możliwość sterowania wszystkimi parametrami. Możemy ustawić sobie ten mikrofon albo w trybie automatycznym, także możemy do niego mówić i wszystkie parametry są jakby automatycznie dobierane przez program, albo też możemy ustawić swoje własne preferencje co do brzmienia, co do barwy, co do kompresji i tak dalej. Co zrobić, aby mój głos brzmiał rewelacyjnie? No przede wszystkim musimy się skupić na tych podstawowych elementach, o których żeśmy już do tej pory mówili. A więc mikrofon, jest to pomieszczenie i jest to też osoba, która siedzi przed samym mikrofonem. A więc to, co mamy do powiedzenia, jest też bardzo, bardzo istotną rzeczą i o tym trzeba pamiętać. Dźwięku z telefonu komórkowego w przypadku tego typu profesjonalnych produkcji należy absolutnie zapomnieć. Powinniśmy też zrezygnować z dźwięku z komputera typu laptop, dlatego że najczęściej mikrofony wbudowane do obudowy samego urządzenia będą zbierały wszelkiego rodzaju hałasy, jakie się pojawiają na tym urządzeniu, a więc szum wentylatora. Umówmy się też, jakość mikrofonu nie jest wcale najwyższym priorytetem przy konstruowaniu tego typu komputerów. Dla celów domowych bardzo, bardzo przydatne są mikrofony dla kreatywnych właśnie z serii Motiv. Jest to cała gama różnego rodzaju mikrofonów, które mogą nam się przydać nie tylko w pracy w domu, ale również podczas rejestracji nagrań w terenie. Mamy tutaj fantastyczny mikrofon M V osiemdziesiąt osiem i M V osiemdziesiąt osiem plus, który występuje w takim specjalnym zestawie, do którego po prostu dołączamy nasze, nasz, naszego smartfona, podłączamy ten mikrofon i mamy stereofoniczny, bardzo wysokiej jakości profesjonalny mikrofon do rejestracji na przykład dźwięków natury, albo do rejestracji konferencji, albo też na przykład większej grupy osób siedzących przy jednym stole. Tutaj mamy też aplikacje takie jak Shure Plus Motiv i Shure Motiv Video, które rejestruje, y, obraz w rozdzielczości cztery K. I tutaj też mamy możliwość sterowania wszystkimi parametrami, y, tych naszych mikrofonów. Przy okazji warto wspomnieć oczywiście, że nasz mikrofon M V siedem, jak i M V pięć C czy też inne mikrofony serii Motiv mogą współpracować z komputerami bądź też z naszymi smartfonami. Aby podłączyć mikrofony, które dzisiaj tutaj Państwu prezentuję, wystarczy złącze U S B w naszym komputerze. Każdy z tych mikrofonów posiada wyjście słuchawkowe, w związku z tym tam możemy dołączyć słuchawki, tak aby umożliwić transmisję bezpośrednio, bez echa generowanego przez odsłuch. Aby podłączyć mikrofony profesjonalne, które wykorzystują złącze X L R, wówczas będziemy potrzebowali interfejs U S B, taki jak widoczny na zdjęciu interfejs firmy Tascam. Tutaj chciałbym też przy okazji zaznaczyć, że mikrofon M V siedem, z którego dzisiaj tutaj korzystamy, również może być podłączony bezpośrednio za pomocą złącza analogowego X L R do tego typu właśnie interfejsu, co umożliwia wykorzystanie jego dynamicznej kapsuły w zdecydowanie lepszych parametrach niż to, co jest na złączu U S B. Mamy profesjonalny interfejs U S B do komputerów firmy Tascam, które charakteryzują się bardzo wysokimi parametrami zarówno układów przedwzmacniaczy, jak i wbudowanych procesorów. W momencie, kiedy podłączamy nasz mikrofon do komputera, musimy upewnić się, że wybieramy też właściwe urządzenie wejściowe. Jest to o tyle istotne, że tak zwane systemowe ustawienie dźwięku nie zawsze jest tożsame z tym, co jest w ustawieniach programu, z którego korzystamy. Na przykład program Zoom czy też program Teams. Te mają specjalną zakładkę, która pozwala na wybór właściwego urządzenia podłączonego do naszego komputera. Proszę upewnić się o tym, ponieważ być może będziemy korzystali nieświadomie zupełnie z wbudowanego mikrofonu do komputera, bo takie jest ustawienie systemowe. W momencie, kiedy podłączamy mikrofon typu na przykład M V pięć C, on automatycznie jakby wymusza w systemie, y, własne parametry, czyli on staje się tym głównym urządzeniem wejścia i wyjścia z naszego komputera. Pamiętajmy o tym, aby zmniejszyć pogłos pomieszczenia, więc zróbmy coś takiego, jak robimy w tej chwili, czyli mamy pomieszczenie o zdecydowanie lepszej akustyce, wypełnionej różnego rodzaju elementami, które absorbują dźwięk, a więc są to na przykład zasłony, są to wypo-, meble miękkie, dywany, tym podobne rzeczy. One pomogą nam bardzo w uzyskaniu prawidłowej akustyki naszego pomieszczenia. Jeżeli załóżmy mamy taką sytuację, że, y, osoba, z którą rozmawiamy, odsłuchuje nas przez głośniki wbudowane na przykład do, y, samego komputera i również ten dźwięk jest zbierany przez mikrofon, wówczas następuje zjawisko echa. Większość programów do komunikacji bez-, zdalnej wykorzystuje taki algorytm, który się nazywa A E C. To jest automatyczne kasowanie echa. Jest to dosyć niekorzystne zjawisko, ono jest dosyć brzydkie, jest konieczne, żeby, żeby nie, nie było echa, żeby nie było efektu sprzężenia, ale powiedzmy sobie, jeżeli możemy uniknąć używania tego, tego algorytmu, jest to naj-, najbardziej wskazane. Jak tego uniknąć? Po prostu musimy zakładać słuchawki i w tym momencie nasz mikrofon nie będzie zbierał tego dźwięku bezpośrednio z głośników. W tym momencie ten efekt A E C będzie zminimalizowany. Bardzo ważną rzeczą jest to, że jeżeli będziemy robili bezpośrednią transmisję na, na żywo, abyśmy mieli jak najlepszą jakość połączenia internetowego.
Wszystkie programy, które używamy do połączeń konferencyjnych, używają pewnej formy kompresji sygnału, czyli nazywamy to tak zwanym kodekiem. I, i w momencie, kiedy jest większa kompresja, wówczas mamy siłą rzeczy też gorszą jako, jakość dźwięku. Jeżeli potrzebujemy lepszej jakości dźwięku, no to potrzebujemy niestety, ale zdecydowanie lepszego połączenia internetowego i proponuję, żeby to było połączenie jednak po kablach Ethernet, a więc żeby to nie było bezprzewodowe połączenie. Możemy też oczywiście wykorzystywać mikrofony bezprzewodowe do naszych transmisji i daje nam to pewną wygodę, ponieważ możemy w tym momencie poruszać się swobodnie w pomieszczeniu, które wykorzystujemy do, na, do naszej prezentacji. Jest to czasami bardzo przydatne w momencie, kiedy mamy no, wszelkiego rodzaju prezentacje różnego rodzaju urządzeń, które chcemy pokazywać. Wtedy jak najbardziej mikrofon bezprzewodowy z mikrofonem wpinanym właśnie w klapę albo też mikrofonem nagłownym to są najlepsze rozwiązania tego typu. Przed webinarium jest pewnego rodzaju lista kontrolna, ja ją tutaj na krótko tylko wyświetlę. Jeżeli prowadzimy nasze webinarium z domu, upewnijmy się, że nasza rodzina będzie nas wspomagała w tym procesie i nie będzie nam przeszkadzała. Należy wyłączyć telefon, proszę o tym pamiętać, nie stukać w stół, nie robić różnego rodzaju rzeczy, które powiedzmy sobie będą dekoncentrowały naszych słuchaczy. Dziękuję za uwagę.